Cześć, z tej strony Foodies w podróży, czyli Zosia.
I Kuba. Dziś witamy się z Wami z Gdańska. Wyskoczyliśmy na taką szybką w zasadzie wycieczkę, taki spacer po Gdańsku. Zobaczymy, co nam się...
One Night in Gdańsk.
Tak, <laughs> dokładnie, zobaczymy, co nam się tutaj uda zobaczyć, ale na pewno w planie mamy dużo pysznego jedzenia, stocznie zobaczymy i zobaczymy, co tam jeszcze się uda zmieścić.
Jakieś landmarki, pewnie gdańskie landmarki na pewno też i przed nimi nie uciekniemy. Zobaczymy też, na ile pozwoli nam nie tylko czas, ale i pogoda, bo wyjeżdżaliśmy z Warszawy, było 25 stopni, no tak powiedzmy dosyć słonecznie, trochę pochmurno, ale jednak słonecznie. No a tutaj wjechaliśmy na Pomorze i od razu deszcz, wiatr oczywiście, jest chłodno, więc zaraz pewnie poszukamy czegoś do jedzenia, żeby się rozgrzać, więc jakąś miejscówkę taką wam też pokażemy, w której coś rozgrzewającego zjemy. No a ogólnie planujemy spędzić właśnie dzisiejsze popołudnie, jutro trochę czasu w Gdańsku i mamy nadzieję, że tak jak Zocha powiedziała, uda nam się coś ładnego zobaczyć, no i coś pysznego oczywiście zjeść. To co, ruszamy zaraz w drogę, ruszamy na spacer, w ogóle jesteśmy na wyspie Spichrzów, jedna z najszybciej rozwijających się części Gdańska. Tutaj po prostu wjechaliśmy i dźwig obok dźwigu stał w zasadzie i hotel obok hotelu.
<laughs> Dokładnie. <laughs> To tak, właśnie miałam mówić, że to jest wyspa hoteli w zasadzie, ale właśnie jedna z najbardziej, najszybciej teraz rozwijających się dzielnic Gdańska.
Tak, ale też fajnie, że te nowe budynki, tutaj jeden taki obok Zochy, widzicie, które wyrastają tutaj jak grzyby po deszczu, wciąż są zachowane w tej architekturze takiej dosyć spójnej z oryginalną. Są właśnie te specyficzne
Frontowe ściany.
frontowe ściany i dzięki temu właśnie to wszystko jest spójne.
<laughs>
Te takie spiczaste właśnie dachy wystają w górę, no i wszystko to ma swój klimat i od razu wiemy, gdzie jesteśmy.
Mówi się, że ta wyspa Spichrzów jest właśnie takim odbiciem lustrzanym, współczesnym tej starej części Gdańska.
W Motławie.
Dokładnie.
Dobra, jeśli jeszcze nie subskrybujecie naszego kanału, no to przypominam, że warto to zrobić.
<laughs>
Kliknijcie dzwoneczek, obejrzyjcie nasz odcinek z Gdańska i wszystkie następne, które w ciągu tych wakacji planujemy wam pokazać.
Najbardziej na bieżąco będziecie, jeżeli będziecie do nas zaglądać na social media, na Facebooka, na Instagrama i na TikToka. Wszędzie tam jesteśmy.
To co, lecimy? Lecimy szukać coś do jedzenia.
Lecimy.
No i udało nam się znaleźć bardzo pożywny i rozgrzewający podwieczorek, pyszne zupy w Chochli. W Chochli my akurat byliśmy w punkcie na Rybakach Górnych, ale Zocha znalazła gdzieś tam na mapach Google, że są jeszcze w sumie dwa takie punkty. Jest to już taka mini sieć w Gdańsku, więc gdziekolwiek nie będziecie, to sobie możecie znaleźć, bo my zdecydowanie to miejsce polecamy. A cały koncept to jest taki Subbar w zasadzie opiera się tylko i wyłącznie na zupach właściwie, no i na pieczywku, które do nich można dokupić, i te zupy z najróżniejszych regionów świata. Tutaj to jest właśnie w taki sposób zaaranżowane, że możecie sobie wyobrazić, że siadacie w barze, jak ci marynarze, którzy wrócili gdzieś z morza, żeby się posilić, zjeść ciepłą strawę. No i też różne smaki świata, co ciekawe, no bo jest też ta zupa ogórkowa od mamy Agi, ale też były zupy z najróżniejszych zakątków świata. Zocha zdecydowała się na indyjski dal i to była oczywiście taka rozgrzewająca, gęsta zupa z soczewicy, aromatyczna, no i bardzo pożywna przede wszystkim. A ja wybrałem zupę serową z boczkiem, ze szczypiorkiem. Taka bardzo intensywna, przyjemna w smaku, czuć, że tego sera tam nie pożałowano, no i że nie był to jakiś tani, najtańszy produkt seropodobny, tylko zdecydowanie te sery tam fajnie ze sobą grały. Też myślę, że jakiś ser pleśniowy raczej tam był, bo dało się go wyczuć. No i oprócz tego jeszcze próbowaliśmy zupę ziemniaczaną z chorizo. No więc sami widzicie, że z najróżniejszych zakątków świata, no ale to tak jak i ci marynarze, którzy ze sobą różne specjały mogli z różnych zakątków świata przywozić. No i my mogliśmy to spróbować. Bardzo fajne doświadczenie. Jesteśmy rozgrzani i nawet słońce wyszło, więc nasze wewnętrzne ciepło promienieje. Idziemy dalej zwiedzać, idziemy w kierunku stoczni. No i zaraz się stamtąd widzimy.
Jesteśmy w Stoczni Gdańskiej, jak widać zresztą za mną. Za mną właśnie jest ta aktualnie jeszcze działająca część stoczni, nowa. A my przeszliśmy się tutaj, doszliśmy tutaj tą starą częścią, która jest cały czas rewitalizowana i odnawiana, ale jeszcze cały czas w budowie, jest pełno takich opuszczonych starych budynków. Można zobaczyć, jak to wszystko wyglądało. Można też wejść na starego żurawia. My, dokładnie na żurawia M3, zlokalizowanego tutaj właśnie tam przede mną. <laughs> My się na to nie zdecydowaliśmy, bo schodki są strasznie wąskie, żuraw jest bardzo <laughs> stary i strasznie wieje, więc tę atrakcję odpuściliśmy, ale jeżeli ktoś jest odważny, to myślę, że to warte uwagi, bo stamtąd widać cały teren tej nowej, aktualnie działającej jeszcze stoczni. Można się też wybrać na taki rejs widokowy tutaj właśnie tą martwą Wisłą, która opływa te stocznie dookoła. To też myślę, że jest fajna opcja. My wybraliśmy jednak spacer. Fajne słońce wyszło, także taka spacerowa pogoda, też tutaj można zobaczyć sobie te stocznie i przejść się tymi terenami, bo to jest naprawdę całkiem spory teren.
Ciężko wyobrazić sobie spacer po Stoczni Gdańskiej bez odwiedzenia tego miejsca, czyli Placu Solidarności z pomnikiem poległych 1970 na środku, gdzie mamy trzy krzyże w trzy różne strony świata skierowane, które właśnie zostały tu umieszczone na pamiątkę właśnie poległych stoczniowców w 70 roku. Za mną też brama, wejście do stoczni. My spacer po stoczni, tak jak Zocha, z widokiem na tę nową część stoczni, na przekształconą dzisiaj już pełniącą nieco inną funkcję część stoczni, ale też spacer przez starą, historyczną część stoczni. Również zahaczyliśmy o Europejskie Centrum Solidarności, które Wam polecamy. My z racji tego bardzo skondensowanego naszego pobytu w Gdańsku nie daliśmy rady zwiedzić całej ekspozycji, ale Wam to bardzo gorąco polecamy, dlatego że naprawdę to miejsce jest spektakularne, duże. Widać, że nawet tam przez szyby, bo weszliśmy do środka, widać, że jest naprawdę sporo, sporo ciekawych eksponatów. Zresztą nawet w tej ogólnodostępnej części można nieco, nieco ciekawostek zobaczyć, chociażby żółty sweterek Lecha Wałęsy, w którym potem, co ciekawe, Więckiewicz w słynnym filmie o Wałęsie kilkadziesiąt lat później również wystąpił, właśnie, bo ciężko było taki sweterek tak samo, tak świetnie oddający ten oryginał znaleźć. No więc warto na pewno do stoczni się wybrać na spacer. Warto też pamiętać o historii, no bo historia jest niezwykła i dzięki tej historii dzisiaj nie tylko Polska, ale w ogóle cały blok państw tutaj środkowo-wschodnich w Europie jest wyzwolony spod okupacji, tak możemy powiedzieć, rosyjskiej, sowieckiej i dzięki temu my, chociażby jako Polska dzisiaj możemy być członkiem Unii Europejskiej i korzystać z dobrodziejstw tej organizacji. No i co? Zaraz się wybierzemy, bo tutaj też, co ciekawe, tam stocznia, okolice stoczni teraz są, tak jak Zocha też wspominała, rewitalizowane i z jednej strony pojawia się wiele apartamentowców, wiele nowych budynków, gdzie ludzie będą właśnie mogli sobie mieszkać w tak ciekawej, niecodziennej okolicy, no ale też tutaj są przynajmniej dwa albo trzy food halle, tak popularne w Warszawie, no tutaj z klimatem nieco stoczniowym i słyszałem już od znajomych o nich bardzo dużo dobrego, więc mamy nadzieję, że zjemy tam jakąś dobrą kolację na udane zakończenie pierwszego dnia, pierwszego popołudnia w Gdańsku, żeby jutro od rana mieć siłę odkrywać kolejne ciekawe miejsca w Gdańsku. No to co, lecimy i zobaczymy, co dobrego uda nam się hapsnąć.
Stocznia to nie tylko historia, jak już wspomnieliśmy, ale też takie miejsca jak jedno z tych tutaj, które widzicie za mną. To jest stocznia, pisane 100 cyfrowo i cznia. Oprócz tego miejsca jest jeszcze montownia i ulica Elektryków. Wszystkie te trzy miejsca to są takie food halle, ale nie tylko zjeść tam można, można posłuchać też muzyki, można obejrzeć trochę sztuki ulicznej, można się pobawić, bo w stoczni, w której byliśmy przed chwilą, jest też taka część klubowa, można sobie kupić jakiś ciuch albo coś słodkiego. No ale przejdźmy już do tego jedzenia, bo właśnie po to tutaj przyszliśmy na zakończenie tego dzisiejszego dnia. Przyszliśmy tutaj na kolację. Jest strefa food trucków, jest strefa taka bardziej restauracyjna. My się zdecydowaliśmy na z jednej strony trochę coś koreańskiego, czyli frytki z kimchi, z takim sosem ostrym, pikantnym, majonezowym i z serem z Łąbus. To taki był food truck. <laughs> I te frytki, słuchajcie, były ogromne i były przepyszne. Kimchi lekko pikantne, ale nie za bardzo, pełne smaku, trochę marchewki, trochę kapusty, fryteczki chrupiące, ciepłe i ten majonez kremowy, lekko pikantny. No te frytki to było naprawdę danie, za które dałabym się pokroić, ale były ogromne, więc sama ich nie dałabym rady <laughs> zjeść. Jeżeli tutaj przyjdziecie, to to jest danie dobre do podziału. Ale oprócz tego nie mogliśmy sobie odmówić też czegoś innego. Zdecydowaliśmy się na bułeczki bao. Bułeczki bao, czyli te takie mięciutkie, gotowane na parze bułeczki wypełnione różnymi nadzieniami. My się zdecydowaliśmy na taką wersję wege z boczniakiem panierowanym. No i ten boczniak był chrupiący, jak najlepszy schabowy, ale nawet lepszy, no bo boczniaki to jest cudo, ja uwielbiam, kocham wszystkie grzyby, a boczniaki to już w szczególności. Do tych boczniaków była jeszcze surówka z kapusty i też taki sos majonezowy. Szczerze mówiąc, tego sosu mogłoby być trochę więcej, albo mógłby być trochę bardziej dogłębnie jakby tak <laughs> zaimplementowany do tej bułeczki, bo jedząc od góry, no to na górze było dużo sosu, na dole już tak nie do końca, no ale całość kompozycji była naprawdę wspaniała, no i ten chrupiący boczniak, to było cudo. Chociaż jesteśmy chyba tutaj zgodni, że te frytki były jednak tak minimalnie lepsze. <laughs> Do tego oczywiście można się napić piwka, my się zdecydowaliśmy na tajskie piwko do tego, ale było i chińskie, i japońskie, także pełen wybór. My poszliśmy w te azjatyckie smaki, ale do wyboru były też i greckie, i włoskie, i w zasadzie czego dusza zapragnie. Te nasze dania były w okolicy 30-40 zł, w zasadzie wszystkie tutaj można zjeść takie <laughs> danie. No i cóż, było pysznie. Jeżeli chcecie, to tutaj tak naprawdę można spędzić cały dzień, bo Jest właśnie, tak jak mówiłam, też ta część taka bardziej artystyczna i potem można się pobawić, można posiedzieć, pogadać ze znajomymi. Dużo ludzi się tutaj kręci, z tego co widziałam, to nawet tutaj się nawiązuje wiadomości, także znajomości, <laughs> przepraszam. Także to jest takie miejsce spotkań, które żyje cały dzień, aż do późnych godzin wieczornych. Te bułeczki bao jedliśmy w miejscu, które się nazywa Bao Boy i w tym samym miejscu próbowaliśmy jeszcze wspaniałych pierożków gyozy. Jedna porcja to 7 takich pierożków z dodatkami fasolka edamame, trochę kapusty, imbir marynowany, no i sos sojowy. I te pierożki też były przepyszne, one były w środku z kurczakiem. No i szczerze, szczerze naprawdę możemy polecić całe to miejsce, czyli stocznię, bo jest naprawdę przepysznie, smacznie i jest naprawdę ciekawe miejsce, warte odwiedzenia w Gdańsku.
No i zaczynamy drugi dzień w Gdańsku, a w zasadzie drugą pierwszą <laughs> połowę dnia, no bo wczoraj popołudnie dotarliśmy do Gdańska, no i zaczęliśmy się tutaj rozglądać, no a dzisiaj poranek, no i poranek oczywiście zaczęliśmy od pysznego śniadania.
Jesteśmy na ulicy Mariackiej, to jest bodajże najbardziej romantyczna, najpiękniejsza, ale też i najspokojniejsza chyba uliczka gdańska, jak widzicie te charakterystyczne wejścia po schodkach do domków, a tam gdzieś za nami jest właśnie miejsce, gdzie byliśmy na przepysznym śniadanku, czyli Drukarnia Cafe.
Taka malownicza, nie? Taka kawiarnia, kawiarnio-piekarnia, gdzie po pierwsze wypijecie dobrą kawę speciality, oni serwują kawę wyłącznie speciality Brazil Serrat, my właśnie wypiliśmy sobie przelew, no ale oprócz tego zjecie też pyszne wegańskie i nie tylko smakołyki. Wypieki mają bajgle i krosanty, które wypełniają zarówno słodkimi jakimiś składnikami, jak i wytrawnymi. No i my na wytrawne się zdecydowaliśmy dzisiaj z jednym małym wyjątkiem, no bo też cynamonkę i ta cynamonka taka zalana karmelem i posypana orzeszkami arachidowymi, więc to niezwykła cynamonka, tylko taka na wypasie, faktycznie bardzo smaczna. Zacząłem od deseru. No a jeśli chodzi o tę wytrawną część śniadania,
Ja zdecydowałam się na bajgla z twarożkiem, z rzodkiewką. No naprawdę był bardzo, bardzo wypełniony mocno tym twarożkiem, Ale sama buła też była super, bo ten bajgel był mięciutki, obsypany mnóstwem maku i sezamu.
Taki puszysty, nie?
Tak, dokładnie taki, jaki bajgel powinien być. Oprócz tego z twarożkiem Kuba jadł
Ja wziąłem sobie z pastą jajeczną, no i tam były też kiełki. Ta pasta jajeczna taka delikatnie pikantna, dobrze doprawiona. Nie była taka mdła, jak to pasta jajeczna potrafi być. No bajgiel to podpisuje się pod tym, co Zocha powiedziała, samo pieczywko też wspaniałe, więc bardzo przyjemnie się jadło. No a oprócz tego też próbowaliśmy croissanta wypełnionego salami, warzywami, tam sałata, też ser, też bardzo dobry, sam wypiek po prostu dobry, a w przypadku croissantów to jest trochę tak, że jeżeli jest dobrze upieczony, no i użyje się niezłej jakości składników, no to ciężko tam coś spartolić, jak to się mówi, więc naprawdę fajne miejsce, sam wystrój też jest fajny, no i to, że właśnie znajduje się bardzo blisko centrum, bardzo blisko fontanny Neptuna, no i to, że właśnie jest tak ładnie właśnie w okolicy.
z salami i serem.
Warto się tu przespacerować i przy okazji przysiąść na kawę, nawet jeśli to nie będzie śniadanie w waszym wydaniu, no to warto po prostu wpaść na chwilę i coś przekąsić, napić się kawę.
Myślę, że zwłaszcza na słodko, bo ta słodka oferta tu jest przepiękna i bardzo bogata.
No i bardzo przystępne ceny też, tak na koniec powiem jeszcze bardziej przyziemnie, no bo kawkę za przelew zapłaciliśmy chyba duży, to było 17 zł, mały kosztował 16, więc naprawdę bardzo w porządku jak na tutaj trójmiejskie warunki. Jeśli chodzi o te bajgle, no to one wszystkie w okolicach 20 zł, 20 kilku złotych maksymalnie kosztują, więc naprawdę w porządku wydaje mi się cenowo.
Były naprawdę spore, także warte swojej ceny.
No i pyszne, no i pyszne.
<laughs> I pyszne.
A my idziemy zwiedzać dalej Gdańsk i tutaj będziemy zaraz wam pokazywać kolejne punkty, które na mapie Gdańska planujemy zaliczyć. No i dotarliśmy w jedno z najbardziej reprezentatywnych, malowniczych miejsc w Gdańsku, które zawsze, będąc w tym mieście, trzeba odwiedzić. Najstarsza, najbardziej znana fontanna, czynna, co warto dodać, fontanna Neptuna. Tuż za nią dwór Artusa, który stanowi też takie piękne, malownicze tło dla samej fontanny. Sama w sobie historia tego budynku także jest bardzo ciekawa. Warto się mu przyjrzeć, jak tu będziecie. W ogóle pamiętam, że jak przyjeżdżałem tu jeszcze na wycieczki szkolne, będąc dzieciakiem, to mieliśmy od przewodnika takie zadanie stanąć właśnie tutaj, w okolicach majaczącego za mną ratusza i naliczyć jak najwięcej podobizn Neptuna, bo ten Neptun, ta fontanna Neptuna to nie jedyny Neptun, którego tu znajdziecie. Z tego co pamiętam, kilkunastu podobizn Neptuna się tutaj doliczyłem, więc zaraz może spróbujemy z Zochą to obliczyć i sobie jeszcze raz tę zabawę z dziecięcych lat zrobić. No a przede mną długi targ oczywiście, zielona brama, za nią most, na który też się planujemy za chwilę wybrać i przespacerować się nad Motławą z widokiem na piękne, malownicze kamienice, które będą się w Motławie leniwie odbijać. No i ten słynny żuraw oczywiście, słynny żuraw, który również na większości pocztówek z Gdańska znajdziecie.
Weekend nad morzem nie może być w pełni zaliczony bez dobrych lodów. Ja takie lody tutaj mam właśnie rzemieślnicze, przepyszne. Ja akurat się zdecydowałam na śliwkę z cynamonem, ale miałam okazję też spróbować Snickers i gumy balonowej. Jesteśmy w lodziarni Palce Lizać i naprawdę palce lizać, bo te lody są przepyszne. Duża porcja w rożku albo właśnie w takim kubeczku kosztuje 9 zł i jest naprawdę duża i te lody są naprawdę przepyszne. Czuć naprawdę, że to jest dobra jakość. Jesteśmy tuż przy ulicy Długi Targ, widać tam za mną w tle przepiękne kamieniczki. Cieszymy się słońcem, piękną pogodą i przepysznymi lodami. Zielona Brama to nie tylko symbol miasta, ale też i ulubione miejsce artystów ulicznych, których jest tutaj naprawdę całkiem sporo. I mimo protestów okolicznych mieszkańców, że ta muzyka jest głośna i przeszkadza, to wciąż pod Zieloną Bramą odbywają się uliczne koncerty, a jest to miejsce szczególne ze względu na swoją akustykę. Dookoła tej muzyki nie słychać, a jak się stoi pod samą bramą, rozbrzmiewa niczym na najlepszej sali koncertowej.
No i nad Motławą, w chyba najbardziej romantycznym, nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, najbardziej romantycznym miejscu w Gdańsku.
Tak.
My od strony Wyspy Spichrzów właśnie widzimy tam piękną promenadę, kamieniczki, no i słynnego żurawia, więc w tym romantycznym miejscu kończymy nasz odcinek. No myślę, że spacer tutaj promenadą nad Motławą to też obowiązkowy punkt, więc
I dobre zakończenie właśnie takiego spaceru po całym Gdańsku.
bardzo klimatyczne. No i tutaj też widzimy tę hanzeatyckość Gdańska. Widzimy, że jesteśmy właśnie w okolicach Morza Bałtyckiego, Morza Północnego, bo właśnie w tych miejscach ta zabudowa tak charakterystycznie właśnie do wody sięga i tak pięknie się mieni różnymi kolorami.
Właśnie tak spacerując po Gdańsku wspominaliśmy naszą wizytę w Rydze i te kamieniczki, no dosłownie brat Siostrzane chciałabym powiedzieć, ale na myśl mi przychodzą kamienice trzech braci, dlatego...
Tak, dokładnie. No i też tą Antwerpię, też właśnie Belgię przywoływaliśmy tu kilkukrotnie. Też dzisiaj rozmawiałem ze znajomymi, to mówili, że też z Amsterdamem im się kojarzy, więc zdecydowanie Gdańsk do tutaj tego kręgu kulturowego się zalicza.
No.
No a właśnie Motława i okolica w Gdańsku są tego świetnym przykładem. No i co, żegnamy się.
Żegnamy się.
Udało nam się coś dobrego też w Gdańsku zjeść, więc jeżeli macie ochotę, no to oczywiście te miejscówki w opisie też znajdziecie do naszego odcinka i dzięki temu możecie te miejsca odwiedzić, bo z czystym sumieniem każde z nich możemy polecić.
<laughs> Dokładnie. Napiliśmy się też naprawdę bardzo dobrej kawy, także parzonej metodami alternatywnymi, taką też znajdziecie w Gdańsku jak najbardziej.
I nawet bym powiedział, że w Trójmieście w ogóle całym oni słyną z tego, że są szaleni na punkcie kawy i w większości miejsc tutaj są i alternatywy. Można zamówić dripa, Chemexa, przelew oczywiście, więc pod tym względem nawet lepiej niż w Warszawie zdecydowanie jest.
Tak, no mieliśmy aż problem, żeby się zdecydować na konkretną miejscówkę, tak dużo ich tutaj jest, naprawdę polecanych.
No i co?
<laughs>
Pamiętajcie, żeby subskrybować nasz kanał, kliknijcie dzwoneczek, bo w te wakacje jeszcze kilka fajnych odcinków, kilka serii się pojawi, więc bądźcie z nami na bieżąco, jeśli jeszcze nie subskrybujecie.
Zaglądajcie też do nas na Facebooka, na Instagrama, tam dużo relacji się pojawia podczas naszych podróży, no i na TikToka, wszędzie tam jesteśmy.
No i pamiętajcie, żeby smakować życie.
I nie zapominajcie o przekąskach.